Kolejnym poradniku. Dziś jesteśmy z naszym najlepszym kolegą od tej gry, czyli Rainbow Six Siege. I to jest Krystian. No i słuchajcie, zawsze trzeba sprawdzić, z kim się gra, to nie? Bo jak się wie, z kim się gra, to się wiadomo, z kim się gra, tak? No i ja na przykład wchodzę w mapę i patrzę, jakie mają zdjęcia profilowe, takiego. Sprawdźmy Kuba. Ale co nam się zdjęcie nam się nie chce pokazać, co jest, kurwa. Czekajcie chwilę. No co jest?
Mamy usterki techniczne trochę, ale to się
Tak. Dobra, zobaczmy, no chwila, ten Kuba prosto jeden. Dobra, no co on? On ma jakieś tam.
No szczypior.
Chwila, patrzę tego Shock Division. Czy on. O! Cholera! Mamy takiego Shock Division.
Dawaj, bo ja już widzę, co on ma.
Mamy Shock Division i on ma na przykład zdjęcie z Fortnite. A te dzieci z Fortnite to nie umieją grać, dlatego trzeba go złapać, tak za jajka. O, i tak mu przypierdolić wtedy. Kurwa mać, o nie! Zlagowało mi, co jest?
O, fuck!
Co jest?
Ty gnoju jebany, chodź tutaj, kurwa, nie dobrze Fortnite to do kolegi mojego strzelać będziesz?
O, dobrze, Krystian. No i tak się pozbyliśmy właśnie dziecka z Fortnite. Czyli jak ktoś ma Fortnite na profilowym, to on nie gra z nami, bo on jest słaby i mu trzeba dać kopa na ryj, kurwa! No przepraszam, może się uniosłem, ale takie same emocje w tej grze, tak? Dobra, Krystian, ty coś chciałbyś jeszcze powiedzieć? Chciałbyś...
Ja bym chciał powiedzieć, że jak nie będziecie grać Fortnite'a, to równie dobrze możecie, kurwa, naszą do mordy frajerze jebali, nie? No, do następnego!
Tak! Do następnego odcinka, na razie, pa!
No uważaj, to się chowa, kurwa.